Energetyka wiatrowa w Polsce to szansa na pozyskanie taniej, zielonej energii. Jest to szansa na zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego naszego kraju. Energetyka wiatrowa w Polsce ma gigantyczny potencjał. Zarówno ta morska energetyka wiatrowa, tej, o której dopiero się mówi, ta, która będzie się rozwijała w najbliższej perspektywie, a pierwsza zielona energia z tych wiatraków popłynie najwcześniej w roku 2026, ma gigantyczny potencjał, podobnie jak i energetyka lądowa, energetyka onshore'owa. Natomiast żeby uwolnić ten potencjał zielonej energii z wiatru w Polsce, konieczne jest dokonywanie zmian w regulacjach. W szczególności w regulacjach dotyczących uchylenia, a w zasadzie zliberalizowania zasady 10K. Jest to zasada, która powoduje, że dzisiaj wiatraki na lądzie w zasadzie nie mogą powstawać. Bez zniesienia, bez liberalizacji tej regulacji nie powstaną żadne nowe inwestycje w energetykę wiatrową w Polsce.